Cześć moi mili. Strasznie dawno niczego nie nagrywałem, ale to dlatego, że bardzo dużo się działo i nie miałem zbytnio czasu na to, żeby, żeby cokolwiek nagrywać. Jestem w tym momencie w Nikaragui, w miejscu, które się nazywa Playa Maderas. Playa Maderas to takie maluteńkie miejsce na północ od legendarnego San Juan del Sur, w którym co niedzielę odbywa się jedno z największych imprez tematycznych na świecie pod nazwą Sunday Funday. Akurat mnie w tym teraz tam nie było, byłem tam w, e, kilka miesięcy temu. Natomiast, e, natomiast dalej uważam, że jest to jedno z najładniejszych miejsc w, na całym półwyspie, przepraszam, na całym kontynencie centralnym, jeżeli można nazwać to kontynentem, na styku kontynentów. E, w Nikaragui jestem już od miesiąca. Wstępnie miałem jechać do Meksyku, ale trochę mi nie wyszło. E, I z tego wszystkiego zostałem e, teraz e, pracownikiem jednego z hosteli w Nikaragui, gdzie, gdzie ogólnie sobie żyję, jest bardzo fajnie i bardzo pozytywnie. E, I co mam, co, co chcę powiedzieć, to to, że nie jestem pewien, gdzie trafię dalej. Możliwe, że do Ameryki Południowej, e, dalej w kierunku Kolumbii, w kierunku Peru, Ekwadoru, Chile i tak dalej. Albo do Meksyku na, na, na północ. W każdym razie chciałem tylko dać wam znać, że żyję. Pozdrawiam serdecznie z pięknej plaży, z cudownego zachodu słońca. Nie wiem, czy widzicie to. Nie, nie widzicie tego tak pięknie, jak ja to widzę w tym momencie, bo niestety ta kamera tego nie złapie. Ale jest to jedno z najładniejszych miejsc z zachodem słońca, jakie, jakie widziałem w życiu. E, mam nadzieję, że w tym tygodniu ukaże się jeden z tekstów traktujący o Granadzie, gdzie, gdzie większość czasu spędzam. E, Granada w, właśnie w Nikaragui. Jeżeli nie, no to w przyszłym tygodniu ukaże się taki tekścik. Także zapraszam dalej do śledzenia kanału, do, na Instagram, na, na kriskaleta kropka com, na Facebooka także. E, pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego wesołego.